Sensacja! Trzy środki przyspieszające produkcję dzieci. Gdzie? W Norwegii. Ładny nagłówek, prawda? Ładny, a teraz dokładnie i mniej rozrywkowo. Norweski rząd zamierza wprowadzić krótsze dni pracy dla rodziców małych dzieci. Dlaczego? Aby zwiększyć wskaźnik urodzeń. Musimy poprawić równowagę między pracą a życiem rodzinnym w okresie niemowlęcym, podkreślają pomysłodawcy tego programu. Komisja do spraw płodności chce się skoncentrować szczególnie na osobach młodych, czyli poniżej trzydziestego roku życia, u których wskaźnik urodzeń spadł najbardziej. Przypomnę i uściślę. Pomimo ogólno, ogólnej hojnej polityki rodzinnej, wskaźnik płodności w Norwegii spadł do historycznie i histerycznie niskiego poziomu. Całkowity współczynnik dzietności spadł z jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem na kobietę w dwa tysiące dziewiątym roku do jeden przecinek cztery w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To najniższy wskaźnik dzietności w historii Norwegii. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nastąpił niewielki, ale jednak wzrost. Komitet proponuje ponadto obok przedstawionych zmian wprowadzenie ciągłego naboru do przedszkoli w połączeniu z bardziej elastycznym systemem świadczeń rodzicielskich. Cele programu są oczywiste. Zmniejszenie presji czasu w najbardziej wymagających latach, tak aby ciężar posiadania małych dzieci stał się mniej przytłaczający, tłumaczą wnioskodawcy tego pomysłu. Mamy nadzieję, że ułatwienie codziennego życia tym, którzy mają już jedno dziecko i więcej osób zdecyduje się na posiadanie drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, szóstego i siódmego. I zaczną to robić wcześniej. Podsumowują pomysłodawcy. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału mojej Norwegii na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie i oczywiście do kliknięcia dzwona na YouTubie oraz do skomentowania materiału i jeśli to możliwe, udostępnienia dalej. Dzięki. Z wielu badań wynika, że wzajemne oddziaływanie pracy i życia codziennego prowadzi do stresu. Nie tylko z badań, wydaje mi się. Wypalenia zawodowego i depresji, zwłaszcza u kobiet. Komisja proponuje zbadać możliwości dofinansowania praktycznej pomocy w domu. Co to dokładnie znaczy i w jakiej wysokości, tego na razie nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że sprawozdanie zostanie przesłane dalej do konsultacji, a następnie zostanie, zostanie przedłożone norweskiemu parlamentowi i być może za jakiś czas posiadanie dziecka w Norwegii będzie jeszcze wygodniejsze. Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże Ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również Twoja wygodna platforma do wszelkich tłumaczeń dokumentów, czyli reasumując, załatwisz i Urzędowe sprawy w Norwegii i również wszystko możesz przetłumaczyć. Oczywiście online. Zespół ekspertów zadba o to, co jest dla Ciebie ewentualnie niejasne i wyjaśni Ci ewentualnie niejasne szczegóły. Bez stresu, za to wygodnie. Multinor N O. Nawet trzydzieści koron za litr paliwa. Czy to możliwe? Pewnie i możliwe. Bez działania rządu ziści się czarny scenariusz. Przypomnę, w państwie, które jest ogromnym producentem ropy i gazu, cena ropy czy benzyny może być bardzo, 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 bardzo wysoka. Norweski parlament odrzucił propozycję wstrzymania wdrożenia nowego systemu kwotowego dla paliwa. Oznacza to wprowadzenie nowej opłaty klimatycznej na benzynę i olej napędowy w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. System opiera się na handlu uprawnieniami do emisji dwutlenku węgla. Ich koszt ma być uwzględniany w cenach paliw. Regulacje obejmą benzynę i olej napędowy sprzedawane klientom indywidualnym. Rząd szacuje, że ceny paliw mogą wzrosnąć od jeden przecinek pięć do aż siedem przecinek pięć N O K za litr. Nie określono, czy obecna opłata C O dwa zostanie obniżona, aby uniknąć podwójnego obciążenia. No chyba powinna. Obecne opłaty za emisję C O dwa na olej napędowy i benzynę wynoszą odpowiednio trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć i trzy dwadzieścia pięć za litr. Przyszłość stawek pozostaje niejasna. Po raz pierwszy, i mówię to z bolącym sercem, może się okazać, że Passat jeden dziewięć T D I z dziewięćdziesiątego ósmego roku nie jest najlepszym rozwiązaniem. Ale mamy kontrargument. Koniec ulg dla kierowców samochodów elektrycznych, znak pytania na końcu. Kierowcy samochodów elektrycznych powinni w większym stopniu płacić za korzystanie z dróg w Norwegii. Takie zalecenie przedstawił Norweski Komitet do Spraw Polityki Fiskalnej. Dotychczas użytkownicy samochodów elektrycznych byli w dużej mierze zwolnieni z opłat drogowych, jednak zdaniem ekspertów obecny system wymaga zmian. Raport został przekazany ministrowi finansów Jensowi Stoltenbergowi. Dokument dotyczy długoterminowych wyzwań polityki fiskalnej w Norwegii. Samochody elektryczne powodują dokładnie takie same skutki jak auta spalinowe. I korki, i zużycie nawierzchni. Według raportu koszty powinny być uwzględnione w opłatach. Obecny system tego nie przewiduje i kierowcy elbili płacą mniej niż użytkownicy samochodów spalinowych. Ale być może już niedługo zapłacą więcej. O przyszłych opłatach klasycznie zdecydują politycy. Norwegia nie jest gotowa na kryzys. Według najnowszego sondażu trzech na dziesięciu Norwegów uważa, że w sytuacji kryzysowej władze raczej nie będą w stanie ochronić życia i zdrowia ludzi mieszkających w Norwegii. Na pytanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że władze będą gotowe chronić życie i zdrowie obywateli w sytuacji kryzysowej, czyli dokładnie to, co przed chwilą powiedziałem, aż dwadzieścia osiem procent respondentów odpowiedziało mało prawdopodobne. pięćdziesiąt sześć procent odpowiedziało, że jest to jeszcze prawdopodobne.
dwanaście procent ani jedno, ani drugie. Norwegowie odkryli dość dobitnie, w jakim świecie i w jakich czasach żyjemy. Wracamy na ziemię, a w zasadzie do piekła. W ostatnich dniach ujawniono kilka faktów wskazujących na to, że kilku Norwegów i mieszkańców Norwegii szerzej miało rozległe kontakty ze skazanym przestępcą seksualnym Jeffreyem Epsteinem. I na przykład były norweski premier poprosił go o pomoc, pomoc finansową. Księżna koronna Mette-Marit była wymieniona w dokumentach ponad tysiąc razy. Się kolegowali. I kilka innych ciekawych historii również było w tych dokumentach przedstawionych. Sprawa jest klasycznie rozwojowa, ale to chyba jeden z pierwszych razy, kiedy wyszło, że jednak nie zawsze jest dobrze znać język angielski, bo można się dogadać z kimś, z kim dogadywać się nie powinno. Pozostajemy na norweskim dworze. Według nowego sondażu ponad cztery na dziesięć osób pytanych uważa, że wymieniona księżna, wymieniona już wcześniej przeze mnie księżna koronna Mette-Marit nie nadaje się na królową. Cały czas jednak zdecydowana większość norweskiego społeczeństwa popiera monarchię. Dwie trzecie, dokładnie sześćdziesiąt sześć procent respondentów chce monarchii jako formy rządu w Norwegii. To niewielki spadek w porównaniu z sondażem przeprowadzonym w sierpniu, gdzie siedemdziesiąt trzy procent respondentów odpowiedziało podobnie. Ale jednak spadek. Badanie pokazuje również, że aż pięćdziesiąt procent respondentów w ciągu ostatniego roku zmieniło swój stosunek do rodziny królewskiej na bardziej negatywny. Ciężko jest lekko żyć w czasach internetu. Cały czas chodzimy po Pałacu Królewskim. Popatrzymy tam i popatrzymy tam i co i kogo w zasadzie znaleźliśmy. Syna księżnej wymienionej już koronnej Mette-Marit czy na pa-, pana Mariusa Borg Høiby, który to, jak wiemy, został oskarżony o kilka poważnych przestępstw. Oto co wydarzyło się między innymi. W ubiegły wtorek młody królewicz stanął przed sądem oskarżony o cztery gwałty, jeden z nich zakończony stosunkiem płciowym, nadużycia w bliskich związkach, zachowanie o sek-, charakterze seksualnym, poważne uszkodzenie ciała, naruszenie nakazu sądowego, poważne przestępstwo narkotykowe i poważne wykroczenia w ruchu drogowym. Høiby'emu zarzuca się łącznie trzydzieści osiem naruszeń norweskiego prawa. Co mówi sam zainteresowany? Przyznaje się do łamania przepisów ruchu drogowego, zażywania zbyt dużej ilości narkotyków i stosowania przemocy wobec jednej z kobiet. Ale twierdzi kategorycznie, że nie stosował przemocy wobec innej i nigdy nikogo nie zgwałcił. Czyli tak zwany prawilniak. Proces odbywa się w sądzie rejonowym w Oslo i potrwa do dziewiętnastego Ale są i pieniądze w Norwegii, nawet nie te królewskie. Państwo zebrało ponad miliard koron z mandatów za wykroczenia drogowe, między innymi od pana Królewicza. Są pieniążki. W ciągu trzech lat państwo norweskie zebrało ponad trzy miliardy koron. Tylko w ubiegłym roku ponad miliard. Kary za wykroczenia gwałtownie wzrosły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy to o trzydzieści procent zostały podwyższone mandaty. W kolejnym roku o pięć procent. W ciągu pięciu lat dochody państwa z tytułu uproszczonych kar wzrosły o ponad dwieście milionów koron norweskich. Bardzo nieźle. I na koniec przypomnienie i przestroga. Nie chodzimy i nie chodźmy po lodzie, jeżeli nie jest na kałuży, na lodowisku albo nie wypadł nam czy komuś z drinka. Kolejne dwie osoby zginęły podczas chodzenia po lodzie, ale nie tym z drinka. Podobno wpadli pod lód podczas jazdy na łyżwach. Oczywiście udzielono im pierwszej pomocy w helikopterze ratunkowym, ale niestety ich życia nie udało się uratować. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Podobnie jak i poranka czwartkowego. Trzymajcie się, dzięki, cześć.